Siema, tu Master Hyzio, witam was w trzysta sześćdziesiątym drugim odcinku z Minecrafta, a w tym odcinku omówienie snapshotu dwadzieścia jeden W zero osiem A i to jest jedenasty snapshot do wersji jeden kropka siedemnaście. I tak, co dodaję? Nowość, bloki. Cobble Deep Slate, czyli to, tak jakby brukowany Deep Slate i to jest tak, wypada z tego Deep Slate'a właśnie, gdy jest wydobywany kilofem bez jedwabnego dotyku. Działa tak samo jak kostka brukowa i czarny kamień, ponieważ też może być używany do wytwarzania podstawowych narzędzi, pieców i stanowisk do parzenia. Służy do tworzenia wszystkich bloków wariantu głębokiego pływania zamiast z-, zwykłego głębokiego pływania. Służy do tworzenia wszystkich wariantów Deep Slate'a zamiast zwykłego Deep Slate'a. I tak, Deep Slate Ore, czyli takie coś dodano, czyli takie rudy deep slate'owe dla pięciu tych minerałów. Diament, złoto, żelazo, lazuryt i czerwony kamień. Wydobywanie tego zajmuje dwa razy więcej czasu niż zwykłej rudy. Ma teksturę Deep Slate zastępującą normalną teksturę kamienia. Zajmuje miejsce rud, które powstają w głębinach. Zwykłe rudy kamienia mogą nadal wytwarzać się głęboko pod ziemią, jeśli zastąpią inny blok, taki jak tuf. I też tak samo, może być stosowany w przepisach dotyczących śrutowania i wytapiania, jak zwykłe rudy. Te przepisy można również odblokować w książce kucharskiej z rudami głębinowymi. Gładki bazalt, czyli to coś, smooth basalt. I tak, generuje się w miejscu warstwy tufu na godach ametystowych. Można go uzyskać poprzez wytapianie bazaltu. Do świata też dodano takie coś jak Crack Carvers, czyli takie coś jak pęknięty rzeźbiarz, ale nie wiem, jak to dokładnie się po polsku nazywa. Głębokie, długie pęknięcia w ziemi, cieńsze i prostsze niż kaniony. Może osiągnąć głębokość ponad dziewięćdziesięciu bloków, są bardzo podobne do wąwozów Bedrock Edition. I generalne tagi. Dodano Deep Slate Ore Replaceable, tag blokowy. I zawiera właśnie ten Deep Slate, czyli to. Dodano Diamond Ores, Iron Ores, Lapis Ores i Redstone Ores, bloki znaczniki pozycji. Zawierają normalny i deep slate'owy wariant każdego typu rudy. Dodano Stone Ore Replaceables, tag blokowy. Zawiera kamień, granit, dioryt, andezyt i tuf. Zmiany, bloki. Blackstone, Deep Slate i te polerowane, rzeźbione cegły i płytki deep slate'owe. To właśnie od-, odnośnie tego to tekstura została nieznacznie poprawiona. Ruda złota. Poprawiona tekstura, która teraz wygląda o tak. Jest teraz ponownie wyjątkowa od rudy złota w piekle. Nie wiem, ja to czytam z, oczywiście z Google tłumacza. No dobra. Rudy węgla, miedzi, emeraldu, żelaza, rudy i redstone. To właśnie też poprawiona tekstura.
I gdyby tak popatrzeć, tak właśnie wygląda. Szmaragd nie wiem, czy coś się zmienił, ale jedno jest pewne. Ruda diamentu się nigdy nie zmieni. <laughs> Dobra. Deepslate. Zmieniono nazwę z Grimstone. Kiedyś to było ponury kamień, teraz jest Deepslate, czyli, czyli coś jak głęboki łupek. Jakby tak tłumaczyć na polskie, bo Deepslate to jest taka zbitka dwóch słów. Deep i Slate. I nie jest już używany do tworzenia ani naprawy bloków i przedmiotów. Posiada nowo unikalne dźwięki łamania, stawiania i kroków. Można wydobyć go tylko za pomocą kilofa z jedwabnym dotykiem. I tak, kwiaty zarodników. W powietrzu wokół bloku pojawiają się teraz cząsteczki. Czyli coś takiego. Pyli kwiat. <laughs> Ja nie wiem, kto, kto taką nazwę wymyślił dlatego, ale dobra. Pokolenie świata. Geody ametystowe. Nie generują się już w pełni w powietrzu. Warstwa tufu została zastąpiona gładkim bazaltem. I gdyby tak pokazać to na przykładzie, to no widać, że w cholerę duży jest ten świat. Ale tutaj jest blisko nas właśnie takie coś. O, to jest to. Ten, ten bloczek właśnie, smooth bazalt. Później tutaj jest ten kalcyt. Andezyt. Nie generuje się już poniżej zerowego poziomu. Jaskinie. Zmieniono rozmiary jaskiń. Wąwozy i zwykli rzeźbiarze jaskiniowie generują się teraz poniżej zerowego poziomu. Dodano większą różnorodność dla tych właśnie crack carvers. Jaskinie są teraz bardziej wypełnione wodą. Liszaj świecący generuje się prawie dwa razy częściej. Lawa. Po raz kolejny generuje się na dnie świata, zaczynając od Y równego minus pięćdziesiąt cztery. Źródła lawy mogą teraz generować się poniżej zerowego poziomu. Woda. Tak samo jak lawa, źródła wody mogą też się generować poniżej tego zerowego poziomu. I tak, dystrybucja minerałów. Ponownie zmieniono dystrybucję rudy. Żelazo generuje się teraz poniżej zerowego poziomu, ale w mniejszych żyłach i nie tak często. I później ustalono, że to jest błąd, który został naprawiony w następnym snapshocie dwadzieścia jeden W zero osiem B. A ten snapshot dwadzieścia jeden W zero osiem A wyszedł oczywiście w środę, jak to Minecraft ma w zwyczaju z tymi snapshotami. I tak. Złoto jest trochę bardziej powszechne, ale przy pięćdziesięciu procentach bloków wystawionych na działanie powietrza zostało pominięte. Diament tak samo, ale pięćdziesiąt procent bloków wystawionych na działanie powietrza również przeskakuje. Zwiększona częstotliwość lazurytów, miedź jest teraz mniej powszechna. Kopalnie. Teraz generują się ponownie na wolnym powietrzu w jaskiniach i nie unoszą się. Tuf. Teraz generują się w żyłach mineralnych poniżej zerowego poziomu. Generalne. Ekwipunek trybu kreatywnego to tak. Blok szlamu i blok miodu zostało przeniesione do zakładki Redstone, czyli do tej zakładki mechanizmy.
Tutaj można to znaleźć. Blok szlamu i blok miodu. I tak, kategoria przepisów dla tych bloków w książce z przepisami się zmieniła. Pozycja tego pulpitu w zakładce Redstone została usunięta z grupy Essential. I tagi. Dodano tuf do Base Stone Overworld tagu blokowego i dodano głęboką rudę złota do Gold Ores znaczniku bloku i przedmiotu. No i oczywiście poprawki. Naprawiono trzy problemy, ale może pokrótce powiem, co to są. Pierwsze. Jaskinie starego stylu nie generują się już więcej poniżej zerowego poziomu. Geody mogą generować się... A nie. Ge... <laughs> Geody mogą generować unoszenie się w jaskiniach. Dźwięki kroków na zakorzenionej ziemi są teraz znacznie cichsze niż dźwięki kroków na normalnym dircie. No, i tak to mniej więcej wygląda to wszystko, tak jak widzicie. Chociaż, e, tak, gdyby porównać tekstury tego Deep Slate'a i Cobble Deep Slate, to jakby, nie wiem, Cobble Deep Slate ma ciemniejszą teksturę niż to. A tymczasem tak, tutaj znajdujemy się w kopalni. Tu, tu jest ta geoda ametystowa, tu jest ten gładki bazalt i tutaj mamy dwie skrzynie blisko siebie. A znajdujemy się na dwudziestym szóstym poziomie poniżej poziomu morza i no właśnie tak to wygląda. Ja przepraszam za głos, ale nie wiem, co ja mam. Czy ja mam, czy ja mam katar w ogóle, czy co, ale nie wiem. Tak czy inaczej, to właśnie tak to wygląda, taka przykładowa jaskinia. Yy, może też powiem, że podczas tworzenia tego świata wygenerowało mnie, to znaczy nie, zespawnowało mnie na ciekawym miejscu. Tu są te wysepki właśnie. Tam w oddali są Badlandy i tutaj, tutaj jest właśnie ten wrak statku. Czyli współrzędne minus dwieście czterdzieści dziewięć, dwieście dziewięćdziesiąt osiem. A seed jest jaki? pięćdziesiąt cztery, pięćset dwa, dziewięćset pięćdziesiąt sześć, dziewięćset jeden, osiemdziesiąt osiem, dziewięćset pięć, osiemdziesiąt pięć. Dobra. Tak czy inaczej może być. Tak więc no zobaczmy, co tutaj jest. Dobra. Pierwsze co, sztabka żelaza, bryłka i tak dalej. No i zaklęta butelka oczywiście. O, papier. I mapa do ukrytego skarbu. Dobra, lecimy. To jest pytanie gdzie? To jest tam. Tak, to jest tam. Tu... No dobra, zobaczymy.
Tak! <laughs> Wyczułem, wyczułem ten moment odpowiednio. Że tak powiem, tutaj właśnie był ten piasek, blok piasku, tutaj i ogólnie teren, na którym się wygenerowałem, jest bardzo dobry. I no nie wiem, ale myślę, że chyba to będzie wszystko z mojej strony, tak więc no to wszystko. Więc to było tyle, no to nara.